Chcieliście, żeby nagrać dla was, że dawno już nie jadłem cebulki ze śledzikiem. Bardzo proszę, ubieram cebulkę. Cebulka nasza polska, krajowa, dobra cebulka, smaczna cebulka. O, trzeba plewy oddzielić, łupinki trzeba oddzielić od cebulki. O, szanowni państwo, kochani moi, o, tak się robi, o, o, o. Oddziela się łupinki od tej. A jeszcze powiem, kochani moi, chcę powiedzieć, że na święto Boże Narodzenie jajeczka w cebulce się farbuje się nawet. I o te łupinki trzeba zbierać do jakiegoś czystego pojemniczka, wiaderka można, czystego, niedużego, plastikowego. I później namacza się ich i jajeczka rzuca się do tych. To nie na Boże Narodzenie, przepraszam, ale na Wielkanoc jajeczka święci się i farbuje się. To muszą być przechowywane w suchym, ciemnym miejscu. O, już cebulka jest obebrana. O.
No dzień dobry. Tym razem zaprezentuję Wam najprostsze danie w serii To się musi tuszyć. Wjeżdża śledzik Wiem, że po świętach już i większość pewnie jest przejedzona tego typu produktami, ale cóż, tak to właśnie bywa.
z cebulką.
Wybrałem najprostszy przepis na śledzia wśród przepisów szefa kuchni z Wilkowa, choć najbardziej zapadł mi w pamięć śledź tuszony brudnymi łapami, dobrze przyprawiony śliną warmiańską, ale że brakuje mi ostatniego składnika, no to nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle jestem gotowy na takiego śledzia. Tamte były świeże w całości. Może kiedyś, póki co trzeba stestować płaty śledziowe z cebulką. Na pewno wiele osób jadło coś takiego, bo przecież właśnie śledzia się głównie podaje z cebulką, więc taka metoda przyrządzania śledzia jest powszechnie znana. No ale ten w jego wykonaniu jest jakiś taki inny niż to, co widziałem dotychczas. Bez oleju, bez marynaty, suche płaty śledziowe poszarpał nożem, wymieszał z cebulką i pysznie zeżarł z chlebkiem bożym, dzieląc się z reżyserem niemieckim, który być może to ogląda teraz i wracając wspomnieniami do tamtych chwil na pewno cieknie mu ślinka. Pozdrawiam ogółem.
A!
Proszę, pogniewam się.
Jeśli nie wiecie, skąd biorą się śledzie w sklepach, no to proszę posłuchać.
Szanowni Państwo, teraz dalej. Biorę śledzika. O, jakie duże płaty. O, na deskę, który pływał w morzu w Bałtyku. A płynął rybaczek, siatkę zarzucił, ciap jego i do siateczki i na miseczkę, na deszczułkę, łepek pyk, pyk, obczyścili i do sklepiku przywieźli, a ja poszłem i kupiłem. I o, na takie plastereczki. O, trzeba pokrajać. Śledzik. O. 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 I do miseczki. Hop. I jeszcze plastereczek, o. Na miseczkę. Na stolnicę. Na pół kroję cebulkę.
Tak sobie przypomniałem teraz zupkę chińską z parówkami szefa Wojciecha i w sumie też jest to bardzo prosta, dwuskładnikowa potrawa. Ale czy prostsza niż to? No, trzeba dysponować czajnikiem, zagotować wodę, obrać parówkę, pokroić ją i dodać do zupki z przyprawami, zalać to wrzątkiem, przykryć, poczekać i można spożywać. Tutaj trzeba dysponować nożem i deską, odsączyć śledzie z oleju, pokroić je, obrać cebulę, również pokroić i wymieszać. Nie wiem, ciężkie życie. W ogóle to jaką radość i satysfakcję sprawiało dla odleżynowego tuszyciela nagranie filmu, w którym pokazuję, jak przygotować prostego śledzia w tamtych czasach. Wyobrażacie sobie go dzisiaj w takiej formie tuszycielstwa i całe te? Bo ja tak, mogę sobie to tylko wyobrazić, bo takiego czegoś nie ma. Taka anegdotka jeszcze, bo trzeba przyznać, że bardzo nieudolnie mu idzie krojenie tych składników, ale to nie dlatego, że jest w tym wybitnie beznadziejny, chociaż może, tylko ma zły nóż, zdecydowanie za mały, niewygodny. Jeżeli lubicie tuszyć albo jeść i kroicie coś często właśnie małym nożykiem, no to nauczcie się korzystać z dużego noża, wasze życie ulegnie niespotykanej dotychczas poprawie. Nieduży nożyk może się nadać do obrania, no, jabłka na przykład, a nie do krojenia wszelkich składników. Co prawda obieraczka z Ikei jest lepsza, więc zawsze możecie takim nożykiem sobie pokroić obszar badawczy, bo się tutaj wymądrza i niech zamknie w końcu tą dupę.
Widelca. Mieszamy razem śledzik z cebulką. O. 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 I bierzemy. To jest Boży nasz polski, krajowy. Boży od Pana Jezusa. Od Matki Najświętszej. Chlebek. Jak bierze się chlebek pierwsza, parę kromeczków, to pierwszy chlebek trzeba ucałować, podziękować dla Boga, dla Matki Przenajświętszej, że dał do spożycia Jego ciało dla każdego. I przed jedzeniem najważniejsze też jest w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przeżegnać się. No i teraz każdy człowiek może siąść.
Właśnie zrobiłem, chcę pokazać, jak to wygląda.
Jak wam się podoba moja miska? Bo mi bardzo. Trochę inna, co prawda, niż ta na szkolnej, no ale jednak podobna. Taki sobie właśnie prezent pod choinkę sprawiłem. Znaczy trochę wam <laughs> też, no bo wypada chociaż symbolicznie jeden posiłek z miski tego typu bęc spożyć. No i się bardzo cieszę z tego powodu. Nie wygląda zachęcająco to wszystko, ja nie jestem fanem śledzi, ale już żałuję, że odsączyłem to z oleju. Na pewno nie będzie tak smaczne i domyślam się, że nie jest to dobrze przyprawione. Dobra.
No, zapomniałbym. Proszę mi wybaczyć. No. Już przełknąłem. Mogę coś powiedzieć na ten temat. I no, tak jak myślałem, nie jest to dobrze przyprawione. Nie jest w ogóle przyprawione. <laughs> No, jak ktoś lubi cebulkę i śledzia, no to na pewno mu to posmakuje. Ja jestem z tych osób, które nie lubią cebuli białej, surowej, ale lubię za to bardzo czerwoną cebulę na surowo. No i tak średnio, co nie? Tak średnio. Ale na pewno nie jest to najgorsze danie z serii To się musi tuszyć. No i tak to jest właśnie. Dziękuję za wypowiedź.
Co ja nagrywałem, że gotuję, coś tam robię. Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty: możesz pocałować mnie w dupę. Do widzenia.